Starą dyscypliną i szlachetną. I ja osobiście nie tylko uprawiam tą dyscyplinę, ale interesuję się historią, pasjonuję się sztuką. I boks to jest coś więcej niż sport. To jest sport, w którym dwóch mężczyzn wchodzi do ringu i rywalizuje nie tylko fizycznie, ale również w aspekcie takim psychologicznym. I naprawdę nie jest łatwo stać tutaj w ringu naprzeciw drugiego silnego mężczyzny. To trzeba naprawdę wykazać wielką determinację, wiarę w siebie, charakter. Te wszystkie składowe z pewnością charakteryzują żołnierzy Wojska Polskiego. Więc tym bardziej cieszę się, że Wojsku Polskim stawia się na boks, stawia się na fighterów i mam nadzieję, że takich imprez jak tutaj, świetnie zorganizowanych, będzie więcej i bardzo na to liczę, że będę mógł tutaj pokazać swoje umiejętności pięściami, a nie umiejętności mówienia. Więc dzisiaj niech przemówią pięści, trzymamy kciuki za naszych żołnierzy, za naszych fighterów i mam nadzieję, że widowisko będzie również fascynujące.